Co wybierasz? Przeżyć dzień w Minecrafcie w prawdziwym życiu, przetrwać w dziczy korzystając z minecraftowych craftingów, czy w G T A wykonywać misję żyjąc jak gangster? Wybieramy za trzy, dwa, jeden. Czyli ja jestem z Andim w G T A, a Nikosiu, ty niestety sama w Minecrafcie.
Sama?
My zaczynamy w centrum miasta, a nasz dzień w G T A polega na tym, że dostajemy misję od Big Jerry'ego, tajemniczego mistrza gry, który dzwoni do nas na telefon. A Nikosia jest zupełnie sama, na wielkiej pustyni błędowskiej.
Dobra, nic nie wiem, dostałam tylko ten list.
Niedaleko ciebie znajduje się blok diamentu, który da ci bardzo wartościową niespodziankę, ale możesz wykopać go tylko używając żelaznego kilofa.
Skąd ja mam wziąć kilof? Tu coś jest? To będzie moje.
Pamiętaj, że czeka ci tutaj również noc, więc przygotuj się na potwory. Powodzenia.
Więc się przygotuj na potwory. Potrzebuję patyki w takim razie i żelazo.
A my dostaliśmy już pierwsze zadanie od Big Jerry'ego.
Siemano, garnuchy, z tej strony Big J, straight from L A, Jerry, you know what I'm saying? Wasze pierwsze zadanie to coś, z czego G T A jest znane najbardziej, czyli kradnięcie aut. Waszym zadaniem jest przejechanie się autem nieznajomej osoby. Zobaczymy, czy dacie sobie radę, leszcze.
Mamy ukraść auto? Ej, to akurat będzie serio ciężkie. Ale nie no, stary, no <laughs> bądźmy szczerzy, przecież nie ukradniemy auta nikomu.
No jak, przecież taki był zamysł chyba, czy nie? Jerry wprost powiedział, że trzeba się przejechać czymś, a przejechać, nie ukraść.
Więc poszliśmy na parking, żeby znaleźć osobę, która pozwoli nam się przejechać jej autem. Przepraszam, proszę pani, czy możemy z panią przejechać dziesięć metrów do przodu? Dobra.
No jedziemy czyimś autem. Let's go!
To świnka? O, jaka słodka. Co mam z tym zrobić? Nie jestem głodna.
W plecaku macie pistolet na wodę.
No dobra.
Strzelacie z niego do dziesięciu nieznajomych osób.
To jest chyba znowu nielegalne. A jeśli ty wolisz w gry zamiast w prawdziwym życiu grać na komputerze, doświadczając równie niesamowitych wrażeń, to mam dla ciebie idealne rozwiązanie. Bo kiedy my będziemy strzelać do ludzi za ich zgodą, opowiem wam o War Thunder, czyli epickiej, darmowej grze militarnej dla wielu graczy, dostępnej na P C, PlayStation, Xbox i Mac. Możesz w niej poczuć spektakularność zaciętych bitew z czołgami, samolotami, śmigłowcami i okrętami i to w jednej grze. Dobra, mocna bomba. Grając w War Thunder realizm aż mnie zaskoczył, bo w War Thunder każde trafienie ma swój realistyczny efekt. Gra oferuje szeroką dostępność zaawansowanych technologii od pocisków kierowanych po ataki nuklearne. Najlepsze jest to, że możesz grać jak tylko chcesz i każdy znajdzie strategię dla siebie. A wszystkie pojazdy można ulepszać i personalizować. W aktualizacji Dance of Dragons do gry dołącza cała linia francuskich łodzi bojowych oraz samolot szturmowy i bombowiec taktyczny.
A dziesięć Thunderbolt dwa, F sto jedenaście.
Wprowadzono również masę ulepszeń, które prosili gracze i dwa najlepsze chińskie myśliwce. A nigdy nie było lepszego momentu, żeby spróbować, bo teraz wszyscy nowi gracze i ci, którzy nie grali w War Thunder co najmniej pół roku, otrzymują specjalne bonusy. Wypożyczenie samolotu P czterdzieści E jeden i czołgu M cztery na tydzień wraz z darmowymi, unikalnymi skinami do nich. sto tysięcy srebrnych lwów, trzy pojazdy premium za darmo, tydzień konta premium i wiele więcej prezentów. Dlatego nie czekaj i pobierz War Thunder za darmo z linku w opisie.
I mamy to!
Super, dziękujemy.
dziesięć osób, dziękuję bardzo.
Miłego dnia. Let's go!
Kolejne zadanie od Big Jerry'ego. A Nikosia w tym czasie może nie znalazła żelaza, ale za to...
Jabłecznik? Dobra, tylko jak ja mam to sięgnąć?
Czy ona nie rozumie, że może sobie skraftować co tylko chce, żeby sięgnąć te jabłka, na przykład drabinę?
Ale nie ma opcji, że ja to dosięgnę. Tak sobie teraz myślę, że mogłam po prostu skraftować drabinę z patyków. Żelazo, żelazo, żelazo. Tu niczego nie ma.
O, wy bandyci, dziwne, że nie szuka was jeszcze policja. Teraz w punkcie zaznaczonym na mapie czeka fura, dużo fajniejsza fura. Zresztą sami zobaczcie. Waszym zadaniem jest przewieźć ją do punktu B, bez żadnego zarysowania ani draśnięcia.
Co to jest? Są chyba nici. Dobra, mogę zrobić z nich łuk i sięgnąć jabłka. Tutaj jest jeszcze jedno. Dobra, mam trzy nici. Dobra, mamy łuk. Przenigdy nie strzelałam z łuku. To się tak robi? Ej! Kurczę. Strzały utknęły mi na drzewie. Będę nawalała łukiem po prostu. Dobra, jeszcze to. O! I jeszcze jedno. No i mam. Trzeba mieć tu, a nie jakieś drabiny.
Dobra, jesteśmy już w wyznaczonym miejscu.
Widzisz tu jakąś fajną furę?
Kluczyki przecież dostaliśmy. Zobacz, która to jest. Otwórz. To, to jest ta?
<laughs> Ty, ile to ma koni? Z trzysta?
Ej, ja bym się tym bał jechać.
Straight from the middle, it's lit like a rocket. Give me a bit, I'm a bit, I'm a rocket. Feeling like rock.
Tylko pamiętaj, nie możesz nic rozwalić.
Stary, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę będziemy jechali.
Ale Andy chyba wczuł się w klimat G T A, bo jechaliśmy naprawdę szybko i nie mogę się przyznać, że łamaliśmy prawo, ale... Andy!
Let's go!
Po tym, co zaraz zobaczycie, nie będziecie już patrzeć na mnie tak samo, ale świat Minecrafta jest podły i brutalny. Dobra, świnko, jabłka mi nie smakowały, więc nadszedł twój czas.
Napiszmy wszyscy znicze dla świnki w komentarzach.
Dobra, mam mięso. Jak ja mam sobie zrobić to mięso? Piecyk. Trzy, cztery, dwa, trzy i osiem. Dobra, mam piecyk. W Minecrafcie był trochę większy, ale ten też może być. Teraz tylko węgiel. Nienawidzę Minecrafta. Gdzie jest ten węgiel? Już cały czas muszę chodzić, nogi mnie bolą. Wcale nie bawię się dobrze. Idę pierwszy raz w głąb pustyni. Mam nadzieję, że tutaj jest węgiel. Tu nigdzie nie ma węgla. Wracam do lasu. Ciekawe, jak się bawią chłopaki w G T A.
Szczerze, Big Jerry zrobił mi tym dzień. Stary, cały tydzień, cały miesiąc, całe wakacje.
Dzień w G T A, póki co, najlepsze, co mnie w życiu spotkało. Robiłem wymarzone dni czterech grup wiekowych i w żadnej się nie bawiłem tak dobrze jak teraz. A to, jak się bawimy, jest najważniejsze, bo na końcu ocenimy nasze dni od jednej do pięciu gwiazdek i ostatecznie dowiemy się, która gra jest najlepsza.
O, diament, moja niespodzianka. Znajdę tylko żelazo i będę cię miała.
Dobra, jesteśmy chyba na miejscu, tak?
Tak, tutaj gdzieś pokazuję, stary.
Dobra, no to co, gasimy i zostawiamy ją tutaj, jo?
Tak. I słuchamy następnego zadania.
Piękną furkę już widzieliśmy, a teraz czas, żebyście wy byli piękni. Nieopodal was jest fryzjer. Zadecydujcie, kto z was musi zmienić swój wygląd i wtedy poznacie swoje zadanie.
Ty, ty musisz niestety.
Stary, mnie podkopałeś, żebym jeździł autem za trzysta tysięcy złotych. I myślisz, że ja teraz pójdę zmienić moją fryzurę, gdy przed chwilą narażałem auto za trzysta tysięcy złotych? Stary, nie ma tutaj wyjścia, nie dyskutujemy.
Nie. Serio, Big Jerry? Co to ma wspólnego z gangsterskim życiem?
<gasps> Węgiel! Dobra, mam węgiel. I czym mam go wykopać? Ponoć trzeba mieć kamienny kilof, ale mało osób o tym wie, że jak wystarczająco mocno klikniesz, to można go wykopać z buta. Wolałabym się wszędzie zrespić, tylko nie na tej głupiej pustyni. Dobra, mięsko. Czemu się nie pali? Zrobię sobie po prostu pochodnie i to podpalę.
Teraz temu fryzjera. Siadam na fotel.
Dobra, Kapek już siedzi, ja teraz słucham dalszej wiadomości od Big Jerry'ego.
W plecaku macie przygotowane dla każdego z was po pięć fryzur. Od teraz osoba, która siedzi na fotelu fryzjerskim, nie może się odzywać, a druga osoba wybiera, jaką fryzurę jej robimy spośród tych pięciu. <laughs> Nie mogę się doczekać!
Ej, widzowie, ja też nie mogę się doczekać. Dobra, po pokazuj mi tę fryzurę. Kapek, Kapek, jak kciuk wyglądasz. <laughs> Ale śmieszne, stary, od garnka to pewnie pan cię będzie robił. Ty, to też nie jest złe. Chyba na to się zdecy... Dobra, widzowie, mam swojego faworyta. Wybieramy mu Irokeza.
Pochodnie. Uuu, zapałki i to jeszcze sztormowe. <laughs> Kapek ja kiedyś testował i to się pali pod wodą. Mam! Ogień. Dobra. Kurczę. Granie w Minecrafta nie poszło na marne. A tak w ogóle to jestem na pustyni błędowskiej i wszystko tutaj po sobie posprzątamy, bo pamiętajcie, że trzeba po sobie sprzątać. Trochę z piaskiem, ale może być. Zawsze się zastanawiałam, jak to mięso z Minecrafta <laughs> smakuje.
W tamtym momencie jeszcze nawet nie wiedziałem, jaką będę miał fryzurę, a już było widać strach w moich oczach.
I swear I shoot like Berettas. Yeah, yeah. They getting nervous, I seen it.
Dobra, patrzę, jak wyglądam. Nie.
Nie, z przodu ci powiem, że nie ma źle tak, nie?
O kurde, jak to z tyłu wygląda! Jak ja miał fryzurę do wyboru, <laughs> że wybrał akurat to? Andi, co ty mi zrobiłeś?
Mogę dotknąć? Stary, ale to jest twarde.
No, przez tydzień nie mogłem domyć włosów.
A ja się zastanawiałam, gdzie zniknął cały mój szampon. Robi się już zimno, ciemno. Znajdę krowy, zamorduję je jak tamtą <laughs> świnkę i zrobię sobie skórzaną kurtkę. A ty, diamencie, jak będę miała czas, znajdę żelazo i po ciebie wrócę. Gdzie mogą być krowy? Bardziej na pustyni czy w lesie?
<laughs>
Nie, nawet Big Jerry się ze mnie śmieje.
A teraz idźcie tak do kasyna i wygrajcie dziesięć złotych. Niech los wam sprzyja, leszcze.
Kasyna mam tak wejść?
Do kasyna w kroksach i z taką fryzurą.
Jesteśmy właśnie pod kasynem. Nie wiem, też, też to jest taki stres?
Stary, to jest, czuję lekki stres, ale to jest tylko dziesięć złotych.
Powiem, to, to wchodzimy. Eee, no, Big Jerry nie przewidział tego, że w kasynie nie można nagrywać i nie można tak wyglądać. Niestety, ale mam plan B.
Nie można, w obuwiu sportowym nie można.
Kupiłem zdrapki. Nikomu nie polecamy zdrapek. Zobaczycie, ile przegramy na tym. Mamy za dwadzieścia złotych, wystarczy, że wygramy dychę. cztery złote w plecy. Masz coś? A Nikosia dalej szukała krów.
Tu nie, tu też nie. Tam coś widzę.
Yo! Nie gadaj!
Pięć dych! Pięć dych!
Pięć dych!
Nice!
Yo!
Ej! Co?
Ej, nie spodziewałem się tego.
Ale jaja. Wiem, jak to wygląda, ale serio zazwyczaj się przegrywa. Nie kupujcie zdrapek!
Ej, to nie krowa, ale skrzynka. Uuu. Idealnie, to jest chyba skóra i sztabka żelaza. Trzy, cztery, pięć. Dobra, to chowam sobie do ekwipunku, przyda się na później, bo potrzebuję jeszcze takich dwóch, żeby zrobić sobie żelazny kilof. Mogę w sumie sobie zrobić buty, czapkę, spodnie, ale myślę między spodniami a kurtką. Siedem i osiem. O! Ej, fajna! I skórzana. Ciepła całkiem. Dobra, i jak wyglądam? Piszcie w komentarzach, czy powinnam chodzić w takich skórach. Jeśli chodzi o Minecraft, to zawsze ubierałam się stylowo. Ej, w sumie to Minecraft w prawdziwym życiu jest mega nudny. Tu nie ma co robić. Zaraz będzie noc i będą te straszne potwory. W sumie to przydałoby się już szukać owiec, żeby zrobić sobie łóżko. Za dwadzieścia minut będzie już ciemno.
Mam nadzieję, że umiecie latać helikopterem, ale szczerze mnie to nie obchodzi. Na mapie zaznaczyłem wam, gdzie stoi helikopter. Przelećcie nim w wyznaczone miejsce i mi się nie rozbić. Jeszcze tyle zadań przed wami. <laughs>
Helikopterem? Helikopterem? Helikopter? Czy ty wiesz, ile kosztuje licencja na helikopter?
Tak jak mówiłem, jesteś pilotem, więc to nie może być takie trudne.
Stary, nie, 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 nie. Nie wiem, jak się to lata.
W G T A latałeś w życiu.
Ale za każdym razem się rozbijałem.
Nie mogłem w to uwierzyć, że naprawdę będziemy latać prawdziwym helikopterem.
Owieczki, chodźcie tutaj do mnie. Jeśli was nie znajdę, to będę musiała spać na piachu. Jeśli teraz mi się pokażecie, to może was oszczędzę. Żartowałam.
Przyszliśmy w wyznaczone miejsce i nie ma tutaj żadnego helikoptera, ale ja już spostrzegłem, że tam stoi taki helikopterek na pilot.
Nie ma tu niczego. Stary.
<laughs> Latałeś kiedyś czymś takim?
Yo. Stary, jak byłem dzieciakiem. No to nie działa, stary.
No niestety Big Jerry nie przewidział tego, że to nie działa. Serio wydał całe pieniądze na, na tamto auto.
Na auto.
Także polecimy po prostu naszym dronem. Dobra.
Leć, maleńki.
Ja tobie życzę powodzenia, malutki. Dasz radę, Andy. Okej.
Powoli, stary, się wznoszę.
Ej, nie, no jest dobrze. I teraz do tamtego H.
Czekaj, na fontannę trzeba uważać.
Dobra.
Dobra, niżej, schodzę. Jest, siedzimy!
Nice.
Let's go!
Idealnie w H.
Czy to jest owca? Jaka śliczna. Po prostu na niej usiądę i ją zgniotę. Ha.
Zaraz będą się respiły potwory, a ja mam tylko dwie wełny. Potrzebuję jeszcze jedną na łóżko.
No dobra, skoro jesteście tacy odważni, to ukradnijcie coś! Tak, dobrze słyszeliście, ukradnijcie coś!
Co?
Ten z was, który ukradnie coś droższego, będzie miał ułatwienie w następnym zadaniu. <laughs>
Nie.
Kradnąć?
Po prostu coś ukraść. I teraz chyba sobie nie ma po prostu jakiegoś obejścia, po prostu musimy coś ukraść. Może taki pomysł? Nie wiem, czy to jest trochę przeciwne mojemu, wiesz, jakiemuś kompasowi moralnemu.
Ukraść?
No, kradłeś coś kiedyś?
Nie. Widzisz jakieś wyjście z tej sytuacji? W tej chwili?
I mnie, i Andy'ego zamurowało. Do tamtej pory byliśmy w stanie jakoś obchodzić zadania, żeby nie łamać prawa, ale tutaj to wydawało się niemożliwe.
Ej, tu nic nie ma. Gdzie jest ta głupia owca? Proszę, jedną <laughs> wełnę tylko. Tylko ja tak mam zawsze w Minecrafcie, że jak się robi ciemno i nie mam łóżka, to chodzę i chodzę i nie mogę znaleźć tych głupich owiec. Ale ładny zachód słońca. W Minecrafcie był zawsze taki brzydki i kwadratowy, ale to znaczy, że zaraz będzie noc.
Albo na kasie samoobsługowej. O, ej, w sumie po co my sobie pomagamy? Nie, ja, ja ukradnę coś i nie, nie powiem ci nawet swojej taktyki. Dobra.
Ale ukraść coś!
Powodzenia.
Ukraść coś! Ja nie mogę, stary, uwierzyć, że ty naprawdę chcesz coś kraść.
Ja idę kraść.
Nie, muszę się zastanowić, stary, co mam zrobić.
A kiedy Andy zastanawiał się, co ukradnie, bo G T A daje naprawdę dużo możliwości. Sklep, bank, samolot myśliwski, to Nikosia wreszcie znalazła
Owce. Ale czy to jest na pewno owca? Bo nie wygląda jak owca. Jaka brzydka! To jest owca? <laughs> To to była ładniejsza. Mam nadzieję, że dasz mi chociaż jedną wełnę. Szybko poszło. Ja za tylko to pożyczę.
Mam tutaj butelkę po napoju. Jedyne, co mi przyszło do głowy, to żeby z tej oto pięknej fontanny zabrać trochę wody i napełnić tą butelkę. I jako że to jest woda miasta, no to ja zabieram to miasto, czyli jest poniekąd kradzież. Jestem ciekawy, co Kapkowi uda się ukraść. Przecież on taki nie jest.
kubeczek. To też na pewno coś jest warte. Uuu, plastikowa. Monsterek, jeszcze świeżutki. Jestem właśnie w publicznej toalecie i biorę papier toaletowy.
Ja go znam od dziecka, od takiego małego. On taki nie jest, on nigdy by niczego nie ukradł.
Co ty na to, Andy? Co ty na to? Jeszcze wtedy nie wiedziałem, do czego ta kradzież nas doprowadzi. E, gdzie to, gdzie ty to masz? Ty nic nie ukradłeś?
Ja coś mam, stary, ale widzę, <laughs> co ty masz.
Puszeczka sześć groszy, puszka cztery grosze, cztery grosze, cztery grosze, bezcenne. A to jest pół rolki to papieru toaletowego z publicznej toalety. Jakieś trzydzieści groszy, łącznie pięćdziesiąt groszy. No, wygrałem, tak? No, wiedziałem.
Słucham?
No, pięćdziesiąt groszy, no co?
pięćdziesiąt groszy w sklepie, wiesz ile kosztuje? cztery złote, plus minus cztery złote.
Nie, no ale a co to jest za woda?
Pitna.
Dobra, to piję.
Nie, a masz cztery złote?
No to wygrałeś, dobra, będziesz miał jakieś ułatwienie, niech ci będzie, niech ci będzie.
Wygrałem, uczciwie wygrałem. Dobra?
Andy, cwana z ciebie bestia, ale dzięki, że nie pozwoliłeś mi się napić wody z fontanny.
Dobra, mamy już wszystko. Tutaj, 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 tutaj. O, co to jest? Okej, to jest chyba śpiwór. A to jest namiot. Ej, fajnie. Tak szczerze to spodziewałam się, że dostanę po prostu materac, że będzie mi zimno, że zjedzą mi potwory i że odrodzę się u nas w mieszkaniu. Dlatego namiot i śpiwór to było miłe zaskoczenie. Dobra, tutaj chyba będzie najbezpieczniej. On się chyba sam ten. Jednak nie. Wiedziałam, że ogarnę, o co chodzi. To o co tutaj chodzi? Chyba już wiem. Jednak nie wiem.
Oj, przeskrobaliście sobie teraz, smarkacze! Macie trzy gwiazdki i szuka was policja! Macie dwie minuty, żeby się schować! A jeśli policjant znajdzie was w ciągu dwudziestu minut, to... Oj, chyba się domyślacie.
Policja.
Policjant nas szuka, mamy dwie minuty, żeby się schować.
Suspect wanted for questioning.
A to jest policjant prosto z G T A, który będzie nas szukał, a gwiazdki to on wyczuwa z kilometra.
Stąd czuć ich smród. O, ale capi.
Dobra, mamy dwie minuty!
Stary, biegnij.
Ej, gdzie to się można schować?
Przede mną się nie schowacie.
Ej, a jakbyś to się schować? Patrz. Nie no, z każdej perspektywy to widać. Słaba kryjówka, lecimy dalej. Zostało nam chyba z trzydzieści sekund.
O, tam mogą być, tam na pewno siedzą.
Dobra, za tymi śmietnikami?
Tak, myślę, że bez szans, nie znajdzie nas.
O, niech ja ich tylko dorwę.
Mam wrażenie, że to jest ogólnie słaba <laughs> kryjówka. Ej, w sumie tak, tak się chyba robiło, co nie? W G T A, że się chowało prosto za śmietnikami, jeśli cię policja nie widziała, to, to cię nie mogła złapać.
Tak, jeżeli ci nie widzieli, to ci te gwiazdki znikały po jakimś czasie, nie?
O, może on, a jak on przyjdzie od tamtej strony?
To jesteśmy spaleni.
Ej, jak coś, jak zobaczymy policjanta, to po prostu rura, uciek uciekamy w tamtą stronę.
Nie wiem, idą stary w naszą stronę, chyba trzeba uciekać.
Dobra?
Jeszcze uciekaj. Dobra, rura. Tak, trzy, dwa, jeden.
Ej, zatrzymajcie się! Stać, policja!
Widzieli nas?
Ej!
O nie!
Stać, policja!
Zatrzymajcie się!
Na kolana. Proszę. Gleba.
Mówiłem, żeby się tam nie chować.
To moja wina. Potknąłem się.
Chodźcie, oprowadzimy was po celi.
Witamy.
Mamy tutaj taki kwadracik z metr pięćdziesiąt na metr pięćdziesiąt. Do tego śpiwór. Mamy wiaderko. Nie wiem, do czego to służy, tak szczerze. To był szczerze fajny dzień do tego momentu.
Żarcie!
O! Wreszcie, mam coś pysznego. Wiesz.
Smacznego rybki.
O, fu. I chyba już nigdy więcej nie złamię prawa tylko dlatego, jak to jedzenie było obrzydliwe. Zupka, o, jaka rozwodniona.
Co, co do Sigmy to jest?
Nie, nienawidzę więzienia. Wypuśćcie nas stąd! Aaaa! O! Ej, ja tu mogę spać normalnie. Dobranoc, Andi.
Dobranoc.
To był piękny dzień.
Będę szła zaraz spać, ale o potwory się nie boję, bo patrzcie na to. Ta noc była okropna, było mi zimno, niewygodnie. Ale to może przez tą sztabkę żelaza, którą miałam cały czas w kieszeni. A właśnie, muszę znaleźć jeszcze dwie takie. Bo potrzebuję tego żelaza, żeby zdobyć tak naprawdę jedyne, czego chciałam od tego filmu, czyli mój upragniony diament, który może być wart kilka tysięcy złotych. Dzisiaj znajdę to żelazo. Będę szła cały czas w głąb pustyni i nie zatrzymam się, dopóki go nie znajdę. Ten cały Minecraft to nie jest dobra zabawa, nie podoba mi się to. No jedyne, co mi się podobało, to strzelanie z łuku. No i kotlet był całkiem smaczny. O! Skrzynka. Tak, błagam, czy to będzie to żelazo? Dobra, mam trzy sztabki żelaza. Idziemy zrobić kilof. Wreszcie nadszedł ten moment. Dobra. Ale ogromny i ciężki. Diamencik zaraz będzie mój. Ciekawe, co tam będzie. Czekałam na to cały minecraftowy dzień. Mam nadzieję, że było warto. To był piękny moment. Zawsze jak grałam w Minecrafta, to kopiąc diament czułam ekscytację, ale nigdy aż taką. Ej, pierścionek z diamentem. Mega fajnie.
A my w końcu wyszliśmy z więzienia.
Wczorajszy dzień był najlepszym dniem w moim życiu.
To był naprawdę dobry dzień wczoraj.
Jedna rzecz mi się nie podobała. Stary, ja nigdy niczego nie ukradłem w swoim życiu.
Jak dobrze się bawiłeś? Bo to oceniamy to, jak dobrze się bawiłeś.
pięć na pięć.
Ja bym dał cztery gwiazdki przez tą noc, przez fryzurę, przez kradnięcie. Może umówimy się na cztery i pół?
cztery i pół.
cztery i pół.
Zgodzę się.
Nasza finalna ocena to cztery i pół gwiazdki.
To jest cztery.
Już absolutny mój koniec kariery minecraftowej. Dwie i pół gwiazdki.
Także ostatecznie to my bawiliśmy się lepiej, G T A wygrało, ale ja mam swoją teorię. Wcale nie chodzi o grę, w jaką graliśmy, a o to, że ja i Andi spędziliśmy ten dzień z przyjacielem, a Nikosia samiutka. I to to miało największe znaczenie. Proszę, rozważ obejrzenie mojego poprzedniego filmu i koniecznie subskrybuj kanał.